Cześć, z tej strony Kubaster. Witam Was w moim pierwszym poradniku dotyczącym Sony Vegas. Pokażę Wam, jak pobrać, skąd pobrać, jak zainstalować. Uważajcie, wchodzimy na stronę Sony Vegas. Link oczywiście będzie w opisie. Pobieramy Sony Vegas, który chcemy, nie wiem, który chcecie. Ja pobrałem jedenastkę, bo ja mam trzynastkę, już chciałem tylko to Wam pokazać. Więc tak, pobieramy, który chcemy, czekamy, aż się pobierze. Przeglądarkę potem możemy już zamknąć. Wchodzimy do folderu, gdzie jest ten plik, wypakowujemy go, instalujemy później. Kiedy już tam się zainstaluje, oczywiście tam klikamy tak, otwieramy Sony Vegas, klikamy, aż się włączy, klikamy tutaj, już powinniście mieć. Jeżeli tak nie będzie, nie wiem, piszcie w komentarzach cokolwiek. I zaraz poczekam, aż się włączy. Oczywiście to nie jest polska wersja, uprzedzam was od razu. Za chwilkę powinno się włączyć. Tak, i jest. Wszystko pełna full wersja, wszystko mamy. Oczywiście nie ma tu żadnego filmiku, który wam mógłbym wam pokazać tutaj na przykładzie, ale obiecuję wam, działa w stu procentach. A więc tak, dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się niedługo. Subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. Cześć!